Witajcie ponownie na moim kanale. Dziś pokażę Wam jeden z challenge'y do achievementa Challenge Accepted. Będzie to achievement Passive Aggressive. Nie wiem, czy wszyscy wiecie, że jest to dość prosty challenge do wykonania. Wystarczy wziąć, no trzeba wziąć ten nowy samochód oczywiście. Ten z typu Bandit, ponieważ bez tego niestety nic się nie uda. Trzeba wsiąść jako pasażer. I dopiero jako pasażer trzeba zastrzelić przeciwników. Ja może tu zaznaczę tego challenge'a. Jak widzicie, tutaj mam zabitych dwóch przeciwników. I zaraz, a tu jest Batmał, to nie będziemy się z nim bawić. O, dokładnie. Tu mamy jakieś skagi i o, nawet roki wystarczą. Tak. Tam tu mamy jakiegoś skaga. I jak widzicie, o, liczba zabitych wzrosła. Do achievementa oczywiście wystarczy, żeby zdobyć poziom drugi, więc to znaczy, żeby pierwszy przejść, tak? Czyli drugi już nawet nie trzeba go zakończyć, czyli tak naprawdę wystarczy zabić jednego przeciwnika. To by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych filmach o kolejnych achievementach i challenge'ach. Trzymajcie się i do zobaczenia.